O majówkę to zapytam chyba na samym końcu, natomiast na początek krótkie pytanie i krótka odpowiedź. Tak czy nie? Czy lekcje ze sztucznej inteligencji powinny znaleźć się w szkołach? Tak czy nie?
E, tak, jak najbardziej tak i my już powoli rozpoczynamy proces w postaci kształcenia nauczycieli, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, jeśli chodzi o to, w jaki sposób z tą sztuczną inteligencją funkcjonować. Sztuczna inteligencja jest najważniejszą technologią, która w tej chwili zaczyna podbijać tak naprawdę każdy element naszego życia i dzieci jak najbardziej muszą tę technologię znać, a my musimy zorganizować szkołę w taki sposób, żeby one sztuczną inteligencją nie pomagały sobie w egzaminach, co jest niezwykle istotne.
A od kiedy to miałoby wejść w życie?
Te zajęcia dla nauczycieli, te szkolenia ze sztucznej inteligencji, one już trwają. Znaczy my się naprawdę nie obudziliśmy wczoraj.
Ale kiedy to się znajdzie w programie szkolnym?
W programie szkolnym myślę, że w tych przedmiotach, które w tej chwili wprowadzamy, już elementy sztucznej inteligencji będą się pojawiały.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.